Jeszcze przed drugą wojną światową poszukiwano rozwiązania, które ujarzmiłoby nurt Dunajca, regularnie powodującego powodzie, wyrządzającego szkody na miarę klęsk żywiołowych. Dyskusje przybrały na sile w latach dziewięćdziesiątych, kiedy to największa w Polsce zapora ziemna powstawała w Niedzicy. Szczególnie głośno wyrażali wątpliwości ekolodzy. Dla nich zapora stanowiła niebezpieczną ingerencję w przyrodę, zagrożenie zmiany całego ekosystemu. Budowa piętrzyła też wątpliwości mieszkańców. Mimo to po wszechstronnej analizie korzyści i strat podjęto decyzję o zakończeniu inwestycji. Co reprezentujemy dziś po piętnastu latach istnienia? Przeciwdziałamy powodzi, ale zapewniamy też bezpieczeństwo ekosystemu podczas suszy. Już podczas otwarcia elektrowni wodnej Niedzica w lipcu dziewięćdziesiątego siódmego roku, gdy przez Polskę przechodzi powódź stulecia, zapora na Dunajcu przyjmuje napływ powodzi, zmniejszając jej maksymalną siłę ponad dwuipółkrotnie. Z kolei w okresach suszy zbiornik zapewnia regularny dopływ odpowiedniej ilości wody. Stworzona została najwyższa w Polsce zapora ziemna o wysokości około pięćdziesięciu pięciu metrów, w której skład wchodzi żwirowy korpus z uszczelniającym rdzeniem z gliny. Zapora tworzy rezerwuar wody o pojemności dwadzieścia razy większej od najpotężniejszego z tatrzańskich jezior, Morskiego Oka. Nad systemem zarządzania mechanizmami zapory nieprzerwanie czuwają specjaliści. Elektrownia w Niedzicy, jako jedna z niewielu w Polsce, przygotowana jest do rozruchu krajowego systemu elektroenergetycznego w przypadku blackoutu. Stąd uruchamiane są turbiny nie tylko elektrowni Niedzica i Sromowce, ale także odległych o ponad sto kilometrów elektrowni na Górnej Wiśle w Łączanach i Smolicach, a także pompownie Frydman i Dębno. Piętnastoletnie działanie zespołu elektrowni Niedzica wpłynęło na środowisko naturalne, oszczędzając je przed emisją około półtora miliona ton dwutlenku węgla, stu siedemdziesięciu tysięcy ton popiołów i żużlu oraz dwudziestu ośmiu ton metali ciężkich i promieniotwórczych, które dostałyby się do atmosfery, gdyby tę ilość energii wyprodukowano, spalając węgiel kamienny w konwencjonalnej elektrowni. Dzięki nowoczesnej technologii wyprodukowaliśmy ponad miliard kilowatogodzin. W przeciągu piętnastu lat pracy ponad sto tysięcy popularnych niegdyś setek mogłoby świecić bez przerwy dzięki dostarczanej przez nas energii. W poszukiwaniu tradycji nowe życie otrzymały zabytkowe i często zapomniane zabudowania leżące kiedyś u podnóża Gorców i Tatr. Zabytkowe gościńce zapraszają wnętrzami i kuchnią, intensywnie kojarzoną z regionem. Tajemnice zamków Czorsztyn i Niedzica, niegdyś wystawionych na wpływ rwącego Dunajca, mogą być wciąż odkrywane dzięki ochronie, jaką zostały objęte przy budowie zalewu. Tej ochronie zawdzięcza również swoje piękno niedzicka flora i fauna.
Radość i pasja to nieodłączny element naszej misji. Wspólnie tworzymy miejsce, w którym setki turystów odnajdują spokój i czerpią siłę z natury. Korona Zapory jest miejscem, gdzie rozpoczynają swoją przygodę wycieczki zwiedzające wnętrza elektrowni. Zadbaliśmy również o rozwój turystycznej infrastruktury Niedzicy, tworząc największą w regionie bazę noclegową z zapleczem atrakcji pozwalających na aktywny wypoczynek o każdej porze roku. Po piętnastu latach istnienia wciąż najważniejsze pozostają dla nas bezpieczeństwo, przyszłość, tradycja oraz radość z realizowania pasji.